No dzień dobry, dzień dobry moje kochane strzelce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od szesnastego do dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc no siłą rzeczy nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko i wyłącznie to, co dla Was, a resztę zostawcie za sobą, zostawcie dla innych. Yy, Dla moich nowych widzów, yy, kochani, zajrzyjcie do opisu pod filmem, znajdziecie tam kilka ważnych informacji na mój temat. Bardzo, bardzo Was do tego zachęcam. No i co, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się tutaj podoba. <laughs> Dobra, strzelce moje kochane, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może przydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? I oczywiście karta opiekuńcza dla Was na ten nadchodzący tydzień. Karta opiekuńcza dla moich strzelców. Karta opiekuńcza. Działanie. Działanie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. No, piękny przekaz. Dobra, kochani, to lecimy w takim razie. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Mhm. Czwórka pentakli, kochani. Czwórka pentakli. Czwórka pentakli dla mnie jest taką kartą zamknięcia troszeczkę. E, zamknięcia się w swojej własnej takiej strefie komfortu. E, może właśnie o to chodzi, że trzeba wyjść poza tą strefę komfortu, poszukać własnego ja, postawić ten pierwszy krok poza tą strefę i coś tutaj wygrzebać, poszukać, zmienić u siebie. E, no, moje drogie strzelce, czwórka pentakli może też mówić o kilku sprawach, już mówię. Pierwsza sprawa to jest typowo finansowa, że będziecie teraz w trybie oszczędzania, będziecie pilnować każdego wydanego grosza, będziecie tutaj odkładać na jakiś konkretny cel, trochę będzie Wam żal wydawać swoich tam zgromadzonych pieniążków, że tak powiem. To jest taka karta troszeczkę chytrości. Broń Boże, nie, po, nie posądzam Was o chytrość, ale może to być kwestia takiego nawet przymusu, że musicie na coś zaoszczędzić, albo musicie uzbierać jakieś pieniążki na konkretny cel, także będziecie w takim trybie właśnie moje, <laughs> nie oddam, tak? Ale czwórka pentakli często mówi um, o sprawach emocjonalnych, że jesteśmy trochę zamknięci na miłość, na, na, na resztę świata, na ludzi, którzy, którzy wchodzą do naszego, do naszego życia, tak? No może warto się czasem troszeczkę otworzyć.
Zobaczymy, zobaczymy co dalej. Co miłego się wydarzy, kochani. A, rycerz buław, rycerz buław. No właśnie, i to jest, kochani, to działanie, to są te pierwsze kroki, to, to jest to, to jest to podejmowanie decyzji, żeby, żeby odkryć siebie, żeby zrobić coś inaczej. E, rycerz buław to, to jest, to jest dynamika e, pasji, namiętności, e, robienia czegoś inaczej, w inny sposób, tak? Więc, więc kochani, jeżeli ciągnie Was do czegoś, do jak-, eksplorowania now-, nowych terenów, um, zainwestowania w coś nowego, tak, w swoim życiu, to jak najbardziej idźcie w to. E, Rycerz buław to też wiadomości, więc mogą przyjść do Was jakieś wiadomości, być może od e, jakiegoś znaku um, ognia, tak, baran, lew, strzelec, zaraz sobie to czytamy, ale to są zazwyczaj bardzo pozytywne wiadomości. Ale rycerz buław to też jest właśnie namiętność i pasja, więc kochani, jeżeli jesteście w stałych związkach, no to może być gorąco w tych relacjach, może być bardzo pasjonująco, namiętnie. Um, odzyskacie ten wigor, chęć do eksperymentowania i bawienia się sobą, w takim oczywiście pozytywnym sensie, broń Boże, nie chodzi tu o takie bawienie, bawienie. No a dla moich strzelców, które są singlami bądź poszukują kogoś, no to szykuje się może jakiś namiętny właśnie romansik. Pamiętajcie, że rycerz, mie- rycerz buław nie jest taką stabilną energią. On się może oczywiście przerodzić w króla, że tak powiem, w królową, ale na chwilę obecną jest to rycerz, który jest fajny na chwilę, ale może nie gdzieś tam na jakąś dłuższą metę. Chociaż nigdy nie wiadomo, co, co przyszłość przyniesie. No ale zobaczmy, zobaczmy tego rycerza buław. O, czekajcie. A, no właśnie, ósemka pentakli. Okej. Ósemka kielichów i królowa buław. Pięknie, kochani. I tu mamy szóstkę mieczy. Wiecie co? E, wydaje mi się bardziej, że tu może chodzić o was, kochani, bezpośrednio o was, o odzyskanie wiary w siebie, w swoje możliwości. Skupiacie się typowo na, so- na sobie, moi drodzy. E, być może przyjdą jakieś wiadomości albo usłyszycie jakąś informację a propos o możliwości jakiegoś rozwoju, e, dodatkowych kursów, szkoleń, albo pogłębienia swojego hobby, albo po prostu zainteresujecie się jakimś tematem i zechcecie to zgłębić razem z tą ósemką pentakli. Spowoduje to odejście od tego, co nie służy. Być może właśnie wyjdziecie z tej strefy komfortu, nabierzecie pewności siebie, wiary w siebie, w swoje możliwości i chęci właśnie do działania, do eksplorowania nowych terenów. Mm, to jest ogromna moc taka mm, właśnie taka ognista, to jest wasza moc, drogie strzelce, czyli jak już raz sobie coś postanowicie, to idziecie w tym kierunku, odkrywacie to, działacie. No i kochani, wygląda na to, że tutaj jest ta szóstka mieczy na spodzie, że to nowe coś, co wejdzie do waszego życia, co tak rozbudzi waszą pasję i chęć do eksplorowania tych nowych terenów, Będzie tym, co pozwoli Wam odejść od jakichś konfliktów w głowie, od trudnych myśli. To będzie coś, co po prostu uspokoi Wam tą główkę, pozwoli myślom płynąć i, mm, i doda takiego, jakby to powiedzieć, takiego, takiego spokoju, po prostu spokoju, tak? No i kto wie, kto wie, na spodzie mamy tą szóstkę, szóstkę buław, zobaczymy, do czego to doprowadzi, ale odniesiecie tu być może jakieś zwycięstwo w tym kierunku. Może postanowicie zawodowo się czymś zająć, może to nawet będzie kwestia właśnie odnalezienia siebie i, i to będzie to dla Was zwycięstwo. Dla niektórych z Was tą ósemką kielichów i szóstką, szóstką mieczy może się szykować jakiś wyjazd, może, może wakacyjny i tam poznacie coś ciekawego, co będziecie chcieli eksplorować. Może to być jakaś przeprowadzka, może ktoś przyjedzie do Was i tutaj pobudzi Was do działania. Także, także kochani, zapowiada się bardzo fajny, aktywny tydzień. Pozna- będziecie poznawać właśnie nowe rzeczy. Dzięki temu nabierzecie tej mocy sprawczej i, tego, i ten wewnętrzny wasz ogień naprawdę będzie płonąć w tym tygodniu. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, moje drogie strzelce, na co uważać w takim razie? No właśnie, piątka buław. Kochani, wy jesteście ognistym znakiem i to nie da się ukryć, jakby nie patrzeć. I czasami ten ogień płonie w was bardzo szybko, potrafi zrobić, no chciałam powiedzieć brzydkie słowo, ale taką burzę w waszym środowisku, pracy, w domu, z partnerem, z najbliższymi, a niepotrzebnie. Unikajcie kłótni w tym tygodniu, starajcie się właśnie opanować emocje, starajcie się wyciszyć te swoje myśli. Nie ma sensu wchodzić w niepotrzebne kłótnie. Starajcie się opanować swoje słownictwo, swój język i trzymać swoje nerwy na wodzy, bo one mogą buzować w tym tygodniu, tak? I, i niepotrzebnie możecie powiedzieć parę słów za dużo, niepotrzebnie, wiesz, no też sami się będziecie katować jakimiś stresami, nerwami i takimi rzeczami. Także kochani, bardzo Was proszę, w tym tygodniu trzymamy mm, buzię na kłódkę, jeśli chodzi o jakieś takie przykre słowa, trzymamy nerwy na wodzy, nie wchodzimy w niepotrzebne konflikty. Jeżeli czujecie, że coś w Was wzbiera, tak, jakiś nerw czy coś, usiądźcie, pomedytujcie, posłuchajcie jakiejś muzyki, weźcie trzy głębokie wdechy, nie wiem, wykrzyczcie się w poduszkę, czy, czy cokolwiek, tak, ale nie wchodźcie po prostu w niepotrzebne konflikty i kłótnie. Dobra, co w miłości zobaczmy. A no i tu mamy koło fortuny, kochani. Jakiś pozytywny obrót losu dla Was się szykuje. Ym, no, ciężko mi powiedzieć, co to będzie. Zaraz zobaczymy. Ym, no, ale zdecydowanie jest to, jest to karta po prostu odpowiedniego miejsca i odpowiedniego czasu. Także wydarzy się coś nieoczekiwanego, ale co właśnie musiało się wydarzyć, co jest zesłane dla Was z góry. To może być właśnie jakiś obrót w związkach, to może być przypadkowa znajomość dla moich singli, strzelców. To może być jakieś rozwiązanie, na które, na które długo czekaliście, tak? I już straciliście nadzieję, że przyjdzie. No zobaczmy, o co chodzi z tym kołem fortuny, ale to jest zdecydowanie zmiana, zmiana na lepsze, moi drodzy.
Zmiana na lepsze. Zobaczmy, co przyniesie ta zmiana na lepsze. Paź buław, nowa droga. O Jezu, czekajcie. O Boże, jak ja nie lubię, jak mi karty uciekają. Poczekajcie sekundeczkę, poczekajcie sekundeczkę. Gdzie ty uciekłeś? Och. Ha, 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 już widzę co, ale jaja. Kochani, dwójka kielichów i ósemka buław. Czujecie? Czujecie klimat? I na spodzie mamy królową pentakli. Powiem Wam tak, moje drogie strzelce, jeżeli jesteście w stałych związkach, gdzie na przykład ostatnio coś nie grało, nie dogadywaliście się, były jakieś problemy, być może finansowe z tym kołem fortuny i z tą królową pentakli na spodzie, kochani, to wszystko uda się rozwiązać, naprawdę. Jeżeli to były problemy finansowe, może przyjść jakiś nieoczekiwany przypływ gotówki, może jakaś wygrana, cokolwiek, co pozwoli wam, co pozwoli wam yy, kurde, właśnie odnaleźć tą nową ścieżkę, taką pasjonującą w swoim związku. Będzie bardzo dużo komunikacji, dużo rozmów, dużo, yy, dużo wyjaśnień. Być może jakieś wyjazdy się szykują z partnerem, partnerką. No ale kochani, mamy tą dwójkę kielichów na środku, także to jest wasza bratnia dusza, to jest wasza miłość. To jest ktoś, na kogo naprawdę możecie liczyć. Także widzę tutaj naprawdę tydzień pełen zgody w związkach, komunikacji, pasji, namiętności, ale również stabilizacji, odkrywania nowych ścieżek. Może stwierdzicie, że właśnie chcecie wyruszyć w jakąś podróż razem z tą ósemką buław, poeksplorować jakieś nowe terytoria, poznać jakieś nowe kultury, czy po prostu, nie wiem, pójść gdzieś na jakąś wędrówkę na łono natury. To was bardzo, ale to bardzo mocno zbliży do siebie i to jest ten pozytywny, kochani, obrót losu. Więc naprawdę cudowna energia, jeśli chodzi o miłość. No a dla moich singli albo dla osób, które poszukują miłości, kochani, to jest ten tydzień. Wydarzy się coś nieoczekiwanego, być może będziecie gdzieś na plaży, gdzieś na winku ze znajomymi, yy, może gdzieś, gdzieś nad morzem, yy, ale widzę tutaj też łono natury, może pójdziecie gdzieś do lasu na jakąś, jakieś nowe ścieżki poeksperymentować ze swoim kotem, psem, jaszczurką, co tamkolwiek macie, nawet sami weźmiecie swoją miotłę pod pachę, tak, moje kochane wiedźmy i wiedźminowie, yy, pójdziecie po prostu do lasu i pach, i coś nieoczekiwanego się zdarzy. Ktoś taki może stanąć na waszej drodze, moi drodzy. Będzie niesamowita, taki niesamowity magnetyzm między wami, komunikacji bardzo dużo, yy, odkrywanie pasji. Od razu poczujecie, że macie taki wspólny język, wiecie, no bo to jest ktoś, z kim naprawdę może spędziliście nawet poprzednie życie, moi drodzy, jakaś bratnia duszyczka. Będziecie czuli, że kurde, że to, to, to może być to, tak? To będzie takie wow, takie niczym grom z jasnego nieba. Więc no, moi drodzy, oczy szeroko otwarte, jeżeli poszukujecie miłości, bo w tym tygodniu no może was gra, y, trafić taki właśnie grom, y, jak, jak najbardziej, no.
Wow. Bardzo ładne karty, kochani, bardzo ładne karty. Ale właśnie, podejmuj działania, to też będzie wymagać od Was jakiegoś takiego e, działania, moi drodzy, no i otwarcia się na tą miłość, bo widzę, że tutaj jesteście w tej energii czwórki pentakli i może jesteście po jakichś ciężkich przejściach, może, może dopiero co się rozstaliście z jakimś partnerem, partnerką i niekoniecznie będziecie chcieli się na początku otworzyć i zaufać tej osobie, ale, ale widzę, że ciekawość też weźmie górę. Ciekawość u Was weźmie górę i będziecie chcieli poeksplorować ten teren i poznać tą osobę. Także będzie dużo komunikacji, dużo pasji, dużo, dużo rozmów, no i bardzo przyjemnych chwil. No co Wam będę mówić, bardzo dużo przyjemnych chwil z tą osobą. Cudnie, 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 cudnie. Dobra, moi drodzy, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Trójka pentakli. Kurde, bardzo ładny tydzień, moje drogie strzelce. Trójka pentakli mówi o współpracy. O współpracy z, z przyjaciółmi, z rodziną, z najbliższymi, tak? No bo mamy tutaj ten schemat. Kochani, ym, wygląda na to, że współpraca między Wami będzie się dobrze układać, będziecie się dobrze dogadywać, yy, każdy, każdy będzie miał obrany jakiś tam cel, yy, będziecie wspólnie budować gdzieś tam po, swoją taką stabilną przyszłość, tak? Yy, jeżeli posiadacie rodziny, dzieci, to widzę tutaj piękną współpracę, dzieci będą dużo pomagać w domu. Jeżeli nie posiadacie dzieci, rodziny, to widzę, że tutaj przyjaciele, najbliższe otoczenie będzie Was wspierać w Waszych projektach, będzie Was budować, podbudowywać. No dużo wsparcia i dużo takiej równowagi właśnie w tej strefie, kochani. Dołóżmy sobie jedną kartę do tej trójki pentakli. Och, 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 och. Arcykapłanka i paź kielichów. Na spodzie dziesiątka mieczy, kochani. Dziesiątka mieczy, piątka mieczy. No właśnie, może był taki czas, że nie mogliście dogadać się ze swoimi najbliższymi, gdzieś tam z najbliższego otoczenia, ale kochani, dziesiątka mieczy symbolizuje, że ten etap jest za wami, etap jakichś zgrzytów, kłótni, jakichś takich problemów. Wy też widzę, że mocno wyostrzyliście swoją intuicję. Idziecie za swoimi marzeniami, idziecie za swoją intuicją. Um, jesteście bardziej też wyciszeni, mam wrażenie, kochani, bo, bo tutaj z tą arcykapłanką to też jest takie, że może już tak nie dziamdziacie ozorkiem, tylko jesteście właśnie bardziej wyciszeni, skupieni, chętni na tą współpracę, otwarci na tą współpracę, szczególnie jeśli posiadacie dzieci, moi drodzy, to wasze dzieci będą ważne w tym tygodniu, będziecie iść za ich pasjami, za ich rozwojem. No właśnie, może tu dzieci będą chciały coś rozwijać i, i podłapiecie bakcyla i będziecie chcieli rozwijać się razem z nimi w tym kierunku czy coś, jeśli to są jakieś, nie wiem, kierunki malarskie, czy, czy, czy twórcze, czy jakkolwiek. Mm. Ale moi drodzy, widzę tutaj bardzo dużo właśnie też nowych pomysłów w gronie najbliższych, rozwoju takiego i duchowego, i, i intelektualnego, piękna współpraca, duża otwartość, jeśli chodzi o uczucia, o emocje, także bardzo, bardzo ładny tydzień, jeśli chodzi o, O najbliższych, tak? O najbliższych. Dobra, to zobaczmy, co w pracy, moi drodzy. Żartujecie? Cesarz. Kochani, e, powiem Wam naprawdę bardzo, bardzo ładny tydzień. Jeśli chodzi o cesarza, co mogę Wam powiedzieć? Cesarz to jest e, kumulacja wszystkich króli w tarocie. To jest osoba, która posiada własny biznes. To jest osoba, która jest na stanowisku kierowniczym. To jest osoba, która jest fantastycznym strategiem, liderem yy, i, i prowadzącym, tak? Być może, kochani, jeżeli prowadzicie własny biznes, no to właśnie tak wyglądacie, jak ten cesarz. Prowadzicie wszystko, działacie, układacie plany, strategie, wszystko idzie po waszej myśli. Jesteście, macie ten umysł szachisty, jak to się mówi. Przewidujecie każdy ruch, ewentualnie każdy problem i naprawdę wszystko idzie fantastycznie. Jeżeli jesteście na jakimś stanowisku kierowniczym, macie ludzi pod sobą, tak samo. Ale moi drodzy, to może być tak z tym cesarzem, że w tym tygodniu doczekacie się jakiegoś awansu, jakiejś promocji, coś w tym stylu, że wejdziecie na takie stanowisko. A jeżeli nie, <laughs> to może coś z szefem, kochani, bo cesarz często jest symbolem szefa szefowej. Ale zobaczmy, zobaczmy tego cesarza. Sąd ostateczny. No i tu mamy tego rycerza buław, kochani. Siódemka buław, piątka mieczy na spodzie, siódemka mieczy na spodzie, siódemka kielichów, as pentakli. Wiecie co, wydaje mi się... Powiem wam tak, z tymi kartami na spodzie albo macie w swoim otoczeniu jakąś taką niefajną osobę, która podbudowuje waszą wartość w pracy, albo która po prostu mocno wam zazdrości i pragnie tego samego co wy, albo powiem inaczej. Żyliście w jakiejś takiej troszeczkę iluzji. Coś, coś, coś mam wrażenie, kochani, że to może być o was, ale oczywiście jak coś, to odwróćcie sobie, to znaczy weźcie to jak rezonuje. Ale z tą czwórką pentakli jako wasza energia ogólna mam wrażenie, że trzymaliście się jakichś schematów i baliście się wyjść poza niego. Może oszukiwaliście sami siebie, że tutaj trzeba o wszystko walczyć, że zawsze trzeba mieć rację, że trzeba zawsze być na górze, że, że wiecie, że zawsze musi wyjść na wasze, tak, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, bo nie wiem, bo stracicie szacunek, bo, bo ktoś was wykorzysta, bo ktoś was oszuka, bo będziecie niezdecydowani, bo coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Tysiące wymówek, znajdźcie sobie własną, tak? Ale kochani, wygląda na to, że tutaj uświadamiacie sobie jakąś prawdę, że stać was na więcej, Że stać Was na więcej. Że stać Was na więcej, kochani, bo mamy tak, mamy ten sąd ostateczny. E, rycerz buław i siódemka buław. Stajecie w swojej własnej obronie, mam wrażenie. Bronicie swoich racji, bronicie swoich pomysłów. Być może wprowadzicie tu jakiś nowy pomysł, być może zmieniacie pracę, chcecie postawić na coś nowego, być może chcecie postawić na własne inspiracje. Kochani, ale wygląda, że zaczyna się tu dla Was jakiś nowy etap, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Bardziej dojrzały, bardziej konkretny i bardziej na Waszych warunkach. I bardziej taki otwarty też, ponieważ mamy tutaj ten sąd ostateczny. Wydaje mi się, że tutaj kończycie z jakimś takim sposobem myślenia, że, że właśnie musicie harować cały czas, że bez, wiesz, bez pracy nie ma kołaczy, że w ogóle, że w pracy zawsze są jakieś kłótnie, że zawsze są jakieś komplikacje i tego typu rzeczy. No nie wiem, nie wiem, jakoś tak mi z tych kart to, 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 to wychodzi. I wygląda na to, że kończycie właśnie z takim sposobem myślenia, żeby zrobić coś inaczej. Bronicie swojej racji, być może przed szefem, a jeżeli nie, to przed innymi pracownikami. Stoicie twardo na ziemi, macie jakiś pomysł na siebie, macie jakiś pomysł na rozwiązanie jakiejś sytuacji, kochani, i nie pozwolicie, żeby ktoś tutaj, albo wy sami też, jakby nie patrzeć, żeby podburzyć wam ten, ten pomysł, tą ideę, ten nowy sposób na działanie, tą nową pasję, ten, to, to coś, co, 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 kochani, chcecie tutaj zacząć, co chcecie zmienić. Yy, I wygląda na to, że ten pomysł, ta idea, ten sposób bycia w pracy, taki bardziej też skupiony, bardziej konkretny, bardziej taki pasjonujący, yy, doprowadzi Was właśnie do, do, jakiejś, do nowego początku i, kochani, do czwórki buław, czyli do jakiejś stabilizacji, do świętowania. Być może uda Wam się ukończyć jakiś projekt, na, od, na który... nad którym długo pracowaliście, tak, o który długo walczyliście. Być może właśnie rozpoczniecie sami, solowo jakąś, jakąś, jakąś karierę. Być może właśnie wejdziecie na wyższe stanowisko, będziecie mieli tutaj jakąś grupę pod sobą i będziecie chcieli ją dowodzić, tak? <laughs> Na swoich takich warunkach, a nie jak, jak to tam się działo w ostatnim czasie. Ale kochani, widzę naprawdę tutaj jakiś sukces, awansik, jakąś zmianę, przede wszystkim zmianę sposobu waszego myślenia. Oczywiście, jeżeli to nie jest wasze myślenie, to kochani uważajcie, bo możecie mieć w swoim otoczeniu osobę. Wydaje mi się, że to może być ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, ale oczywiście nie musi. Ktoś, kto sam nie wie, czego chce, ale jest dosyć taki kłótliwy i kombinatoryjny, że tak zawsze próbuje coś zamącić, jakąś wodę, tak? Coś, coś, coś próbuje zakombinować. E, Zawsze jego musi być właśnie na wierzchu, zawsze musi mieć rację, zawsze lubi tam, wiecie, dogadać komuś, że a ty to tam gówno wiesz, za przeproszeniem. No ta osoba ma problemy z akceptacją też samego siebie. Jeżeli macie do czynienia z taką osobą, albo będziecie mieć do czynienia z taką osobą właśnie w najbliższym czasie, kochani, ta sytuacja też się rozwiąże. Podejrzewam, że ktoś albo doniesie do szefa, albo wy doniesiecie do szefa i uda się rozwiązać tą sytuację. Uda wam się obronić od tej osoby i zachować te własne granice i, i podążać tą swoją prywatną ścieżką, tak? Także no nie macie się o co martwić, ta osoba wam szkody nie wyrządzi. Yy, Bardziej bym powiedziała ewentualnie sobie może, może wyrządzić, tak? Ale wam, wam na pewno nie. Wy stoicie tutaj w tej pozycji siódemki buław, tak? Jesteście po prostu nietykalni. Więc dobrze, więc dobrze. Dobra, moje strzelce, rada dla Was. Dziesiątka buław. Kochani, zrzucić balast z pleców. Zrzucić. Jeżeli czujecie, że macie ostatnio za dużo obowiązków, że za dużo jest na waszej głowie, że ogólnie czujecie się przeciążeni, przemęczeni, yy, zestresowani, kochani, może warto sobie zrobić jakąś przerwę? Może warto przekazać jakieś obowiązki na partnera, na dzieci, na partnerkę, na współpracowników, na rodzinę w jakiś sposób, tak? Albo po prostu przełożyć coś. No nie wszystko musi być zrobione od razu, kochani. Kurde, jak nie wrzucicie jakiegoś prania, czy jak raz nie ugotujecie obiadu, czy jak jakiś projekt oddacie dwa dni później, to, może, no to wydaje mi się, że chyba się nic nie stanie, tak? Ale kochani, ewidentnie widać, że możecie być przeciążeni, przeładowani bodźcami, obowiązkami, emocjami, myślami. Kochani, czas to skończyć. Dziesiątka buław to jest zakończenie trudnego okresu, więc kochani, czas to zakończyć, czas otworzyć się na nowe, na nowy sposób bycia, na nowy sposób postrzegania. Podejmujcie konkretne działania, odkrywajcie własne ja, nie bójcie się eksplorować nowych terenów, poznawać nowe osoby, nowe pasje odkrywać, tak, kochani? Także tutaj jest ważne, żeby się skupić przede wszystkim na sobie, moje drogie strzelce. Dobra, zobaczmy zwierzątko dla Was. Dla Was zwierzątko. Żyrawkę mamy. See the big picture, czyli ujrzyj taki szerszy obraz sytuacji. Spójrzcie na swoje życie, że tak powiem, tak szerszym, szerz, z szerszej perspektywy, tak? Może za bardzo przywiązujecie uwagę do szczegółów, do drobnych rzeczy. Gdzieś tam za bardzo się czepiacie takich pierdółeczek, nie? A tu trzeba spojrzeć ogólnikowo, tak? Z wyższej perspektywy. Trzeba sięgnąć dalej tym wzrokiem, tak? No i kochani, mamy tutaj łabędzia na spodzie. Time for a deep dive. Czas na głębokie zanurzenie. Czas na głębokie zanurzenie, moje drogie strzelce. Zanurzenie w sobie, zanurzenie w partnerze, zanurzenie w nowej miłości, w nowych pasjach, w takim nowym życiu, tak? Pozbawionym jakichś obciążeń, pozbawionym blokad. Także, kochani, zanurzamy się. Zanurzamy się. <laughs> Trzymajcie się, kochane strzelce. Życzę Wam cudownego tygodnia. Buziaki i do zobaczenia. Pa, pa.